Cześć, przyjaciele! Dziś bardzo ciekawy temat. Volvo EX30, rocznik 2025 w wersji Single Motor Extended Range Plus z baterią o pojemności 69 kWh. To kompaktowy elektryczny crossover zbudowany na nowoczesnej platformie z naciskiem na bezpieczeństwo, ekologię i minimalizm. Nadwozie wyróżnia się charakterystycznymi światłami Thor's Hammer, czystymi liniami i aerodynamiczną sylwetką. Wnętrze utrzymane jest w stylu skandynawskim. Duży centralny wyświetlacz, niewiele fizycznych przycisków, materiały z recyklingu oraz przestronna kabina jak na tę klasę. Wersja Single Motor Extended Range posiada jeden silnik elektryczny z napędem na tylną oś o mocy około 272 konie mechaniczne, co zapewnia dynamiczne przyspieszenie i płynną jazdę. Zasięg według cyklu WLTP wynosi do 480 km. Rzeczywiste średnie zużycie energii to około 16-18 kWh na 100 km, w zależności od stylu jazdy i warunków. Dziękujemy za oglądanie i szczególne podziękowania za polubienia. Zasubskrybuj, jeśli kochasz samochody. Do zobaczenia!